Wykorzystanie miedzi w problemach m.in. Mycosphaerella cucumis w ogórku. Zobacz, jak to zrobić. Znajdujemy się w obiekcie, gdzie uprawiane są ogórki dwóch odmian, Madeira i Bjorn, na macie z węgla brunatnego. Porozmawiamy sobie dzisiaj o stymulacji i ochronie systemu korzeniowego podczas całego okresu produkcji za pomocą miedzi m.in. Czy krzemu, Cuperdem i Eckosil. Jak właściwie to używać, jak ja to używam i jakie zaobserwowałem plusy tego stosowania tych preparatów. Skupimy się może na miedzi.
Chciałbym powiedzieć kilka słów o produkcie Cuperdem. Jest to miedź systemiczna, którą możemy stosować zarówno dolistnie, jak i poprzez fertygację. W ostatnich latach na rynku pojawiło się bardzo wiele produktów miedziowych. Jednak należy postawić na sprawdzoną jakość. Nasz produkt na rynku jest już ponad 3 lata i sprawdził się u wielu producentów. Wyróżnia go głównie bardzo dobra kompleksacja kwasem heptaglukonowym.
Jak wiecie, kukurbitace ogólnie dużo problemów, jeżeli chodzi o potocznie nazywaną didymellę, czyli problem z czarną zgnilizną owoców, ale dodatkowo również kanciasta plamistość liści ogórka. Oczywiście tutaj wchodzą jeszcze problemy z systemem korzeniowym typu fusariozy czy fytoftorozy. Jeżeli mamy problem właśnie z liśćmi, czyli kanciasta plamistość, możemy wykonywać zabieg dolistny. Ja stosuję Cuperdem w ilości litra na 1000 litrów, 800 do 1000 litrów wody na 40 tuneli, czyli na powierzchnię hektara. Natomiast działając systemicznie, działając długofalowo i przez cały okres produkcji możemy stosować Cuperdem w systemach nawodnieniowych. Ja robię to w ten sposób, że zalecam ilość 2,5 litra na 1000 litrów stukrotnie stężonej pożywki wlewane do zbiornika B, czyli tam, gdzie mamy formy siarczanowe, i to cały czas krąży w systemach nawodnieniowych, obmywa system korzeniowy i zabezpiecza nam długofalowo te rośliny. Natomiast ten zabieg dolistny możemy go wykonywać w momencie, kiedy pojawi się jakiś problem lub zabezpieczać rośliny.
Jeżeli stosujemy ten produkt dolistnie, dajemy troszeczkę niższe dawki, od 1,5 litra do 2 na hektar. Jeżeli chcemy natomiast zastosować ten produkt poprzez fertygację, dawkujemy go od 2 do 3 litrów na hektar. Z tym, że bardzo ważna jest regularność w stosowaniu tego produktu i dawki zależne są od częstotliwości wykonywania tych zabiegów.
Warto wspomnieć o tym, że jeżeli stosujemy bakterie wszelkiego typu do systemów korzeniowych, tak, czyli wprowadzamy bakterie do maty, musimy pamiętać o tym, że ta miedź niestety ograniczy rozwój albo uśmierci te bakterie.
Cuperdem to produkt, który bardzo dobrze miesza się z innymi fungicydami czy też nawozami dolistnymi, także nie musimy wykonywać dodatkowych zabiegów. W uprawie warzyw takich jak ogórek, bardzo ważne jest stosowanie krzemu. My w swojej ofercie mamy produkt Eckosil, który zawiera kwas ortokrzemowy. Jest to najlepiej przyswajalna przez rośliny forma krzemu, tylko tutaj z kolei musimy znowu pamiętać o regularności w stosowaniu tego produktu.
Co do Eckosilu. Eckosil to, jak wiecie, drodzy Państwo, krzem. Używamy go dolistnie praktycznie przez cały okres produkcji, wzrostu i rozwoju roślin. Jak to możemy robić? Ja stosuję mniejsze dawki do każdego zabiegu w ilości na przykład 100, 200, 300 ml na hektar, ale dodaję go przez cały okres produkcji. Czyli w momencie, kiedy wykonujemy te zabiegi, do każdego zabiegu dodajemy krzem. Co to nam daje i dlaczego jest to takie wartościowe? Krzem dobrze wysyca tkanki, czyni tą tkankę sztywniejszą, jakby uniemożliwia lub ogranicza żerowanie przędziorków, wciornastków lub owadów, które mają aparat ssąco-kujący, czyli mszyc na przykład. A jak pamiętamy, mszyce są wektorami chorób, między innymi, podobnie jak wciornastki, między innymi wirusa. Stosując ten krzem, podwyższamy niejako taką swoistą odporność roślin na te owady, chociaż to nie jest do końca odporność, to jest podwyższona tolerancja, upośledzamy jakby żerowanie tych szkodników. Natomiast tutaj dodatkowo jeszcze stymulujemy, ale co ważne, podnosimy jakość tych owoców. W przypadku ogórka, czy pomidorów, papryki, czy wszelkiego rodzaju innych warzyw, dzięki stosowaniu właśnie tego krzemu.
Zalecamy stosowanie mniejszych dawek, ale częściej. W tym przypadku stosujemy od 100 do 300 ml tego produktu na hektar. Jeżeli ktoś wykonuje zabiegi rzadziej, możemy zastosować wyższe dawki. W takim wypadku stosujemy około pół litra na hektar tego produktu. Eckosil wyróżnia niskie pH, więc jest on bardzo dobrze mieszalny z fungicydami, ale również z produktami wapniowymi. W naszej ofercie znajduje się produkt wapniowy CA Sprint. Jest to produkt zawierający w swoim składzie karboksylan wapnia skompleksowany kwasem lignosulfonowym, przez co jest to bardzo szybko działający wapń, bardzo szybko przyswajalny przez rośliny. Dodatkowo ma on obniżoną zawartość azotu oraz chlorków. Produkt ten możemy stosować poprzez fertygację, ale również przez zabiegi dolistne. Jeżeli chcemy zastosować ten produkt poprzez fertygację, dawkujemy go w dawce 10 litrów na hektar. Jeżeli stosujemy go dolistnie, dawkujemy go w dawce 5 litrów na hektar. Produkt CA Sprint w zależności od profilu produkcji oraz potrzeb uprawianych roślin stosujemy co 7 do 14 dni.